Dotyczące takich spraw jak chociażby połączenie Jastrzębskiej Spółki Węglowej i kopalni Budryk.
I podpisał pan to w starym roku, tak.
Tak, podpisałem to w grudniu.
A co to zmienia?
To stworzy warunki do stworzenia takiej dużej grupy węglowo-koksowej, bo tam w Jastrzębskiej Spółce Węglowej są już też koksownie. To tworzy sensowny program, który łączy przedsiębiorstwa produkujące surowce z takimi, które już je przetwarzają i daje szansę na lepszy wynik w gospodarce.
Ale nie zażegnuje konfliktu.
Ale tam ten konflikt jest troszeczkę, myślę, przesadnie nagłaśniany, bo związki reprezentatywne, te, które funkcjonują na poziomie krajowym, akceptują te podwyżki, które zostały wynegocjowane tam, jeżeli dobrze pamiętam, około 700 zł na pracownika.
To nie jest przesadzone, panie premierze, dlatego że 200 osób spędza święta, Nowy Rok pod ziemią.
No tak, ale na kopalni Budryk pracuje chyba ponad 2,5 tysiąca osób, także znakomita większość pracowników podchodzi do sprawy bardzo praktycznie i rozumie też, że te podwyżki muszą być osadzone w realiach i możliwościach kopalni.
Argument, że straty są już 20-milionowe, a w skali roku podwyżki to byłoby 8 milionów, to nie jest prawdziwy argument?
Tam w moim przekonaniu najbardziej kompetentny jest zarząd tej kopalni i zarząd Jastrzębskiej Spółki Węglowej, jeżeli chodzi o rozwiązanie tego konfliktu. I to są...
Czyli w tym konflikcie pan jest po stronie zarządu.
Tam jestem po stronie zdrowego rozsądku, bo pracownicy i zarząd firmy muszą znaleźć rozwiązanie harmonijnie bilansujące i oczekiwania pracowników, i możliwości spółki, bo jeżeli w tym roku byłyby przesadzone rozwiązania, to na przyszły rok ta spółka może mieć kłopoty i po prostu będzie zwyczajnie Nie, akurat Jastrzębska spółka,
Ta spółka już ma kłopoty. Bo jeżeli determinacja jest taka ludzi, że w tak ważnych dniach dla górników oni nie idą do domów, tylko protestują.
ale niech pan zwróci uwagę, że jest ten przekaz taki niepełny, bo nie pokazuje się informacji zarządu spółki, nie pokazuje się informacji zarządu kopalni, a warto byłoby porozmawiać z tymi ludźmi, żeby mieć pełny obraz, nie tylko ze strony tych pracowników, którzy w tej chwili domagają się już raczej takiego honorowego wycofania się z całego sporu i miejmy nadzieję, że do takiego rozsądnego kompromisu dojdzie, bo lepsze jest porozumienie niż taki bezowocny spór.